No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Jest z nami Wizard, choć go nie widać.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie.
Jest z nami Beata. Jest z nami zepsuty pan. I oczywiście
Sprzeda mopla. <laughs>
i standardowo yy, tam macie miasto, a tam macie noco.
A tam macie no co? No co?
I noco. I w związku z powyższym wyjechaliśmy sobie po raz kolejny, ponownie, żeby sobie pojeździć, podumać i pogadać. E, dzisiaj pogadamy sobie o naszej kulturze jazdy na polskich drogach. O, już tutaj macie pierwszy zajebisty przykład. Bo tak nas...
Tak, celowo, celowo, a nie, nie, dobra.
O, nie, o, dobra.
Celowo będę jechał e, tutaj na ograniczeniu do stu dwudziestu będę jechał, powiedzmy, o, seteczką, seteczką będę jechał, o.
Seteczka.
Tempomacik, proszę bardzo, pyk, seteczka.
I seteczka. I tak będziemy się toczyć.
I jedziemy, tak żeby zobaczyć, co nasi polscy kierowcy robią.
O, tak, o, już nawet widzimy i prawdopodobnie będziecie wiedzieli, o czym będzie mowa, ale za-, najpierw zrobimy sobie mały wstęp, także zainteresowanych serdecznie zapraszamy.
Wyprzedzają nas, prawda? Zapraszamy.
<laughs> Dobra, słuchajcie, no to to, co się dzieje na naszych polskich drogach, to każdy, kto jeździ po polskich drogach, zwłaszcza po autobanach, to dobrze sobie zdaje sprawę. Ja sobie o tym przypomniałem, kiedy wsiadłem sobie teraz na, do samochodu i leciałem sobie na wakacje naszą piękną polską trasą na Gdańsk. Jechaliśmy moim samochodem czarnym, bo się zawsze pytacie, jaki mam samochód, no to mam czarny. I, i tam generalnie zaobserwowałem takie ciekawe zjawisko, że ja jechałem sto dwadzieścia na godzinę według G P S a, bo mój samochód dalej już nie potrafił, <laughs> mimo że można sto czterdzieści, ale okazało się, że nie byłem zawali drogą i to była właśnie ciekawostka na drodze, bo okazało się, że ja prawym pasem wyprzedzałem ludzi z lewego. I to jest bardzo często spotykane zjawisko na naszych polskich drogach wspaniałych, że ludzie nauczyli się jeździć lewym pasem, ponieważ wydaje im się prawdopodobnie, że prawy pas jest dla zamulaczy.
Dobra, zróbmy test, bo właśnie nas wyprzedza jeden.
O! I co?
Proszę.
Bardzo ładnie.
Idealnie wykonane wyprzedzanie na drodze ekspresowej. Jechał za nami, wrzucił kieruneczek, wyprzedził nas, jedzie dalej.
Dokładnie tak.
Natomiast mamy dwóch szeryfów już z tyłu, szeryfów pasa środkowego. Proszę bardzo, busik w tylnym lusterku leci lewym pasem. Przypuszczam, że leci tak odkąd wjechał tutaj na, na ekspresówkę. I proszę bardzo, wyprzedza nas, w koło nie ma żadnego samochodu i co robi?
Jedzie dalej.
Jedzie dalej, środkowy pasem.
I to jeszcze jest tam
Dwa punkty, dwieście złotych.
pies to trąca, że jedzie sobie środkowym pasem, mamy trzy pasy, to jeszcze go tam można jakoś ewentualnie, ale poczekaj, poczekaj.
Nie można, nie można, nie można.
Ale jak kurwa są dwa pasy i ktoś cały czas napierdziela lewym pasem, Bo nie chcę uchodzić za jakiegoś, nie wiem, czy to frajerzynę, czy kogokolwiek, bo lewy pas jest, znaczy prawy pas jest chyba dla ludzi gorszych i nikt nie chce być tym gorszym i wszyscy jadą tym lewym, chociaż wszystkich blokują, no to po prostu chuj mnie strzela.
Kolejny, proszę bardzo. Ale, ale musimy niestety poruszyć ten temat, że jednak ta jazda środkowym pasem również nie należy do najbezpieczniejszych.
Tak, tak, ale, ale, ale to za chwileczkę.
Oni powinni zjechać, bo przede wszystkim tutaj teraz nie ma żadnego zjazdu w pobliżu dziesięciu kilometrów. Czego się trzymają, yy, nawet dalej, czego się trzymają środkowego pasa?
Dalej, dalej nawet.
Nikt się tutaj nie włączy w tym momencie, żeby ustępowa- ustępować miejsca, żeby zjeżdżać na prawe.
Jak widzicie, oni cały czas tam cisną tym środkiem.
Oni cisną środkiem, bo nie wiem czego cisną środkiem. Chciałbym dopaść takiego człowieka i, i się go zapytać, dlaczego jedziesz środkowym pasem? Bo w Polsce jeździmy po prawej stronie. Dwa mać.
Nie, Wizard, co ty gadasz? W Polsce jeździmy po środku.
No tak, to może będzie tak.
W Polsce od zarania dziejów jeździ się po środku albo po lewej stronie.
Tak.
To jest wysane z mlekiem matki, to jest po prostu przekazane z krwią ojca.
I, i nie dojeżdża się do końca kończącego się pasa, tylko trzeba, trzeba zawsze wyjechać i blokować ruch.
Absolutnie pamiętajcie, pod żadnym pozorem, pod żadnym pozorem, brońcie Panie Boże, nie jedźcie do końca zwężającego się pasa, to jest głupota, później was nikt nie wpuści, bo cwaniaków nikt nie lubi.
Tak. Tak.
Boże, jakie to jest ciemnogród ciągle u nas, panuje, a wystarczy?
Tak. Kiedyś, kiedyś rozmawiałem z taką osobą, która, która miała właśnie e, swoją wizję przedstawić, że e, dlaczego on blokuje? Ano dlatego, że on pierwszy tam stał w tej kolejce i jak ktoś dojeżdża, to ma stać w kolejce. Bo komuna! Bo wszyscy stoją w kolejce, trzeba stać w kolejkach. Ale z tym, że chciałbym przypomnieć, że ruch na polskich drogach nie ma być sprawiedliwy, że panie, pan tu nie stał, tylko ma być płynny. I dlatego właśnie dojeżdża się do końca yy, kończącego się pasa, po czym na suwaczek się samochody zjeżdżają.
Już pomijając w ogóle, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale wszelkie wyjazdy, jakieś wielkie skrzyżowania w takich dużych arteriach, to jest wszystko oprojektowane, to jest obliczane na odpowiedni ruch. Są przeprowadzane modele, są przeprowadzane symulacje, na których po prostu widać, jak będzie rozładować się ruch pod różnym natężeniem. I tam wszyscy uwzględniają jedną rzecz. Pas jest wykorzystany do końca. Bardzo częstym zjawiskiem, kiedy wyjeżdżaliśmy sobie swojego czasu na działkę, przelatywaliśmy przez Wilanów i przelatywaliśmy sobie przez Górę Kalwarię, to tam na wylocie pod Konstancinem bardzo często na dwóch pasach, na dystansie już dziesięciu kilometrów był wolny lewy pas i był blokowany.
Proszę tam pan z kodą, pan z kodą elegancko.
Był blokowany cały czas do same, samego Konstancina, tylko i wyłącznie dlatego, że znalazł się jakiś szeryf, który stwierdził, że wszyscy muszą czekać na swoją kolej, żeby wjechać i nie ma cwaniactwa na lewym pasie. Co jest oczywiście zajebiste, ponieważ ci ludzie nie zdają sobie sprawy, że taka decyzja w jego życiu wpływa na to, że z tyłu powstaje dwadzieścia kilometrów korka, bo ten ruch się gdzieś musi rozładować, ale nie ma prawa się rozładować, ponieważ jest blokowany pas na dystansie dziesięciu kilometrów I on wpływa na to, że z tyłu robi się po prostu kocioł do samego centrum.
To. Ale to jest właśnie myślenie polskich kierowców, że interesuje go tylko to, co jest przed nim, nie za nim.
Dokładnie.
To, że on blokuje, to on ma to głęboko gdzieś, bo on prawilnie uważa, że robi dobrze.
Na przykład tutaj jak sobie jedziemy z Wizardem, dlaczego nie jedziemy do prawej? Ponieważ te pasy są do skrętu, jak widzicie. I w związku z tym nie trzeba się trzymać skrajnie prawego pasa, tylko tego jedziemy po prostej, lecimy sobie prawym skrajnym jedącym na wprost.
Prawo.
Okej, nie wymagamy walenia kurde po krawężnikach, ale jeżdżenia po prawej stronie. Znaczy też nie wymagamy, tak?
Znaczy my, my?
My nie możemy sobie wymagać, my możemy sobie tylko życzyć, żeby ludzie zaczęli jeździć jak należy. Każdy, kto pojedzie sobie y, za naszą e, zachodnią granicę, to od razu zobaczy, że no w Niemczech to wygląda zupełnie inaczej.
Tak jak być może.
I tam, jak są trzy pasy ruchu, to wszyscy sobie walą prawym. Jak ktoś jedzie szybciej, to wali na środkowy, a jak ktoś jedzie jeszcze szybciej, to na skrajny lewy i wyprzeda tą całą, e, całe te peletony samochodów, które jadą wolniej od niego.
I proszę bardzo.
No i tak to wygląda, funkcjonuje i tam jest tak od lat.
Swoją drogą, dlaczego tu jest droga ekspresowa? Dlaczego panowie z policji zatrzymują się na drodze ekspresowej?
A to już tam mniejsza o większość.
No, to już taka tylko ciekawostka.
To taka dygresja, nieważne.
Tak.
Też nie jesteśmy jacyś tam wybitnie przestrzegający przepisów i tak dalej, ale
Ja nie mówię, ja nie mówię właśnie, żeby, żeby tam jakoś yy, stricte te przepisy przestrzegać tak, no...
nikt nie przestrzega przepisów, o tym żeśmy mówili w innych odcinkach, tak.
Nikt nie przestrzega, no nie oszukujmy się. <laughs> Nikt nie przestrzega tych przepisów.
Chodzi po prostu o to, żebyśmy się ludzie nauczyli w końcu jeździć jak należy, ponieważ środkowy pas ruchu nie jest stworzony do jazdy na wprost, chyba że kogoś wyprzedzasz.
Chyba że strzałki na glebie narysowane stanowią inaczej.
Ja jeszcze rozumiem kiedyś, kiedyś, jak naprawdę, kurde, latałem sobie nawet krokodylem na wąskim moście i te nasze asfalty były jakie były, jak leciałem sobie tym prawym pasem za ciężarówkami, to waliło mną jak łajbą na wzburzonym morzu, bo się z kolejny w kolejne przepadałem. Ale teraz już takich dróg u nas nie ma. I też nie siedziałem cały czas na lewym pasie krokodylem, chociaż miałem poloneza w gazie.
A nie, no w gazie to nie.
I, i tak nie byłem zamulaczem, nawet z przyczepą jak ciągnąłem cement czy, czy cegły, to nie byłem najwolniejszy na drodze, także no... Zawsze byłem wkurwiony tym, że zawsze znajdzie się jakiś cieć na lewym pasie, który uważa, że stanowi ład, porządek i prawo i ponieważ on jedzie sto na godzinę na sto czterdzieści, to znaczy, że wszyscy powinni jechać sto na godzinę na sto czterdzieści. A tak nie jest. No i powiem wam, co mi jeszcze zauważyłem, zajebiste, fajne zjawisko, kiedy lecieliśmy sobie nad morze, bo tam nad morze leciałem i z morza wracałem. Fajna sprawa, bo ja rozumiem, że tworzą się korki przed bramkami, bo te bramki miały być otwarte, ale oczywiście otwarte nie były, bo ktoś tam musiał sobie zarobić. Ale do chuja ciężkiego Wacława, niech mi ktoś wytłumaczy, dlaczego tworzy się korek, przez trzy kilometry jedziesz w korku, przez następne trzy kilometry jedziesz sobie setką, bo się nagle y, wąskie gardło y, rozluźnia i po czym na kilometr przed bramkami znowu.
Powstaje korek, tylko że wtedy już prawidłowe. I w każdym razie powiem wam, że to jest takie fajne jedno zjawisko, a drugie zjawisko, które mnie też rozpierdala od lat, to jest coś takiego, że kiedy wydarzy się jakaś tragedia na drodze, to wszyscy są tak zainteresowani tym, co się wydarzyło, tak są pochłonięci komentowaniem tym, co się wydarzyło, że jak ja wracałem z tego pieprzonego naszego pięknego polskiego morza, to przez piętnaście kilometrów stałem w korku z powodu wypadku, który odbył się o tam po tamtej stronie drogi.
<laughs> Tak.
Nie? Jedziemy sobie tu, mamy sobie w pewnym miejscu trzy pasy, z dwóch pasów się robi i tam, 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 gdzieś tam, tam, tam był zjazd i tam był wypadek i tam stało się, się działo i na moim kierunku powstał piętnastokilometrowy korek, w którym ja musiałem jechać na rezerwie, bo oczywiście miałem stację za chwilę, tylko że ta stacja za chwilę to przyszła za czterdzieści pięć minut, nie? I myślałem, że faktycznie coś się wydarzyło na moim pasie, że faktycznie to wszystko stoi i zdycha, ale okazało się po dojechaniu bliżej, że no nie, no po prostu wszyscy zwalniają, wszyscy obserwują, co się dzieje po drugiej stronie ulicy, komentują sobie to, paluchami pokazują, telefony wyciągają, nagrywają, zdjęcia robią, a z tyłu po prostu korek z minuty na minutę jest coraz dłuższy, ponieważ jest niedziela i wszyscy wracają z nadmorza. Także gratuluję wszystkim jełopom, którzy w ten sposób do tego podchodzą. Już pomijam w ogóle fakt, że bardzo często w takich sytuacjach ktoś komuś wiedzie w dupę i robi się w dupę, w dupala i z jednego dzwona robią się dwa dzwony.
W dupę.
Nie rozumiem tego.
Proponuję teraz stworzyć optymalną prędkość jazdy tym odcinkiem drogi.
Oczywiście. O, i teraz pokażemy wam, jak powinno wyglądać prawilne wyprzedzanie na tej drodze.
Znaczy nie, no jedziemy sto dwadzieścia tak jak tutaj mamy, tak jak mamy tutaj, yy, proszę bardzo, jeden, proszę bardzo, drugi
A, sto, no, sto dwadzieścia. No, jak widać. I cały czas lecą sobie.
i cały czas lecą, tak.
I cały czas sobie lecą, ponieważ są si-, szybsi.
Są szybsi, dlatego jadą środkowym pasem. Proszę bardzo, ten pan jedzie wolniej, wyprzedzamy go elegancko po lewej stronie. Tak jak się powinno odbywać wyprzedzanie, po lewej, nie po prawej.
Dokładnie.
No ale co zrobisz?
A, już właśnie pomijając fakt, że tacy ludzie, którzy wa-, walą tym środkowym pasem na takich drogach szybkiego ruchu sprawiają, że no wy jak gdyby, jak chcąc nie chcąc łamiecie te przepisy, tak? Bo o ile tam w mieście możesz polecieć prawą, o tyle już na takiej trasie niekoniecznie, a my tu już jesteśmy poza... Jesteśmy w mieście, ale jakby poza.
No to jest poza mia- to jest poza mieście.
No to jest poza mie-, poza mieście, ponieważ są nawet takie fajne znaki, że wyjeżdżasz z Warszawy. Także droga w centrum Warszawy, no w centrum. <laughs> Przelatująca przez yy, Ulicę Warszawy, nad, pod, jest poza Warszawą, tak na dobrą sprawę.
No i, i prawilnie, prawilnie. Test. Y, Nasi kierowcy y, bardzo, bardzo ładnie się przygotowali na, na dzisiejszy vlog i pokazują nam właśnie to, co chcieliśmy wam pokazać.
Czyli jak tego nie robić?
<laughs> Jak tego nie robić, no. Skąd wiedziałem, że się przygotują?
Bardzo ładnie tam.
<laughs>
Pan to w ogóle wali już lewym pasem od zarania dziejów, bo on się przylepi do lewego i tam jest w ogóle nieśmiertelny, niezniszczalny i udowadnia wszystkim, że jak jedzie sto trzydzieści, to prędszego nie będzie. <clears throat> Tak.
Tak. Aczkolwiek o ile nie jesteśmy w stanie zweryfikować czyjejś prędkości, z uwagi na to, że e, nasze liczniki w naszych samochodach, motocyklach przekłamują i jeden samochód pokaże inną prędkość, drugi będzie jechał z tą samą prędkością i pokaże inną prędkość.
Ale prawdopodobnie i tak o dziesięć procent ci zaniży.
E, przypuszczalnie tak, więc e, tego nie jesteśmy w stanie zweryfikować, czy ktoś jest, e, jedzie szybciej od nas i, i łamie przez to przepisy. Bo często właśnie tłumaczą się...
Ten pan też nas prawi-, prawilnie wyprzedza lewym skrajnym pasem na wszelki wypadek.
Tak, tak. Bo tym często się tłumaczą właśnie ci, ci ludzie, że on jedzie przepisowo lewym pasem, z, mak- z maksymalnie dozwoloną prędkością, tak? Ale przecież on jedzie wolniej, a ktoś może jechać szybciej, bo ma inaczej wyskalowany yy, licznik, tak?
Albo po prostu pojedzie szybciej, bo pojedzie szybciej.
Bo pojedzie szybciej i nikt mu tego nie zabroni, może akurat w tym momencie e, wiezie pasażera, który wymaga e, nagłej opieki lekarskiej, tak? Czy, czy to na przykład, nie wiem, czy nawet żony do porodu, czy chociażby schorowanego dziadka, któremu właśnie jest gorzej. I wiadomo, jak to jest, że e, dzwoni się po nasze to pogotowie i ono często przyjeżdża czasem trochę za późno, więc, więc czasem warto wziąć ten, tego gościa, y, czy, czy tam y, pacjenta, czy pacjentkę, wsadzić w ten samochód, trochę naginając przepisy, zawieźć ten, te, tego osobnika, bo życie jest y, jednak, jakby nie patrzeć, y, ważniejsze. W ogóle mają wejść zmiany w przepisach o zabieraniu uprawnień, w związku z tym, że oto przekroczenie o pięćdziesiąt w terenie zabudowanym ma być furteczka właśnie dla, dla tych osób, które wiozą osoby na przykład do szpitala, tak? Ma być furteczka o to, że nie będzie im zabierane uprawnienie.
W ogóle fajne, fajne jest to też, że policja wzięła się za tych szeryfów drogowych, którzy namiętnie blokują sobie cały lewy pas.
To taka ciekawostka.
E, wedle własnego widzimisię i swoich potrzeb. To mi się podoba, bo naprawdę tak, coraz więcej interwencji w tej sprawie, coraz więcej ludzi też zwraca uwagę takim delikwentom, no bo jednak, no nie, nie oszukujmy się, zablokowanie pasa na pięć kilometrów nic nie daje, a jest tylko przejawem buractwa i jakiegoś życia w starym systemie, no bo taka komuna, tak, no troszeczkę.
Tak, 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 tak. Coraz więcej filmów widać, tak. No, taka komuna jeszcze mentalna, taki no beton umysłowy, no.
Tak, kiedyś były kolejki, teraz też będą kolejki, tylko że kolejki cały czas są, ale no nie oszukujmy się, nie po to robią takie drogi, żeby blokować lewy pas i możliwość jazdy ludziom.
Tak, kolejki mają być, bo ma być sprawiedliwie.
E, jazda na kopertę teraz też Z tego co dobrze kojarzę, że ma być obowiązkowa i mają być się pojawić znaki zobowiązujące do jazdy na kopertę.
Tak, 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 tak. Ma, ma wejść, ma wejść na suwak.
Yy, na suwak, na kopertę.
<laughs> Na kopertę, na suwak.
Na kopertę też można pojeździć, ale to...
Na kopertę to się parkuje.
Nie, na kopertę się też jeździ czasami. Zale- zależy co robisz i jak zrobiłeś.
Tak.
Tak. Eee, no, ale to są takie skrajne przypadki. Eee, I fajnie, że w końcu, no może coś nam to da, bo no mimo wszystko jest taki głupi zwyczaj się wyrobił, że ludzie już z przyzwyczajenia walą wcześniej, zjeżdżają z tego lewego skrajnego pasa, który się kończy, tylko i wyłącznie dlatego, że boją się, że jak dojadą do, na miejsce, do końca tego pasa, to nikt ich nie wpuści, bo wszyscy będą mieli ich za cwaniaków. Eee, aczkolwiek przez ostatnie tam lata to się już chyba trochę zmniejszyło, bo jednak...
Troszeczkę, troszeczkę się ten proceder zmniejszył, ale dalej się trafiają szeryfy, szery, szeryfowie drogowi, którzy y, dalej właśnie tworzą te jakieś swoje y, dziwne teorie w praktyce. Czyli, czyli y, dojeżdżamy do końca, a on musi siąść y, poprzedniemu na zderzak, żeby tylko cię nie wpuścić, bo on tu był wcześniej.
Dokładnie, tak, tak, tak. Nie wiedziesz przede mnie, nie wiedziesz przede mnie. To jest właśnie coś, co też rozpieprza system.
Tak.
Zauważyłem, że to jest no jednak e, domena takiego starszego pokolenia. Młodzi ludzie zdecydowanie inaczej do tego podchodzą i dobrze.
Tak, tak, tak.
Aczkolwiek no fajnie by było też, żeby właśnie ogarnąć tych wszystkich kierowców. I jestem pewien, że no, żyłoby nam się zdecydowanie lepiej. No, bo generalnie jak się wali po mieście i wiecie, i wiecie, że tam na przykład walicie w lewo, wiecie, że walicie w prawo, albo wiecie, że gdzieś tam jest y, miejsce, gdzie dużo osób odbija, czy w lewą, czy w prawą stronę i walicie sobie na środek. Zresztą, no, mniejsze zło, można powiedzieć, wyrządzacie.
No w mieście, w mieście to
Jeżeli jedziecie sobie w mieście, no tak można powiedzieć, że
można powiedzieć, że wiadomo, trochę wcześniej zmienić ten pas, bo y, powiedzmy skręcamy w lewo, tak? No jedziemy skrajnie prawym, no to wiadomo, że nie zrobi się tego raz dwa w mieście, gdzie jest duży ruch, więc można trochę wcześniej, wcześniej rzucić, tak?
mm, tak, lepiej zrobić to wcześniej. Są też sytuacje, są miejsca, o których no rdzenni mieszkańcy wiedzą od pokolenia. Na przykład koło mojego byłego miejsca zamieszkania była taka ciekawa uliczka, gdzie że ludzie z braku miejsca parkowali na chodniku wzdłuż drogi. Tam często dochodziło do takich sytuacji, że oni po prostu wyjeżdżali, cofali na, na drogę, na skrajny prawy pas. E, tylko że no, byli generalnie, można powiedzieć, w dupie, bo tam było pełno drzew, jakichś krzaków, te samochody zasłaniały widok. I tam często dochodzi do takich sytuacji, że ludzie wyjeżdżali w złym momencie. No tak to bym u, u, ujął w słowach. I dlatego tam się już wyrobiło takie, takie coś, że wszyscy lecieli tam środkowym pasem, żeby tym nieszczęśnikom, biedakom dać wyjechać. E, także no wiadomo, że sytuacja w niektórych miejscach wymaga takie, a nie inne zachowanie. Wiadomo też, że no warto, tak jak Wiz powiedział wcześniej.
Zobacz, jaki znak taki sam jak na drodze się dzieje, zobacz.
O, o kurde, jak fajnie.
<laughs>
No, tak jak powiedział Wiz, yy, warto w mieście no jednak wcześniej przygotować się do manewru, czy tam skrętu w prawo czy w lewo, jeżeli nie jedziesz pasem, który cię do tego mhm.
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 Tamten znak chyba przypadkiem tam stał.
Tak, nie, to w ogóle tam nieważne.
Znaczy wiadomo, no my się teraz turlamy, to może i faktycznie, no.
Tak.
Ale, ale no ciężarówkę ciężarówką.
Pozdrawiamy wszystkich kierowców tirów.
Pozdrawiamy kierowców, tak, pozdrawiamy kierowców tirów. Hashtag P D K.
No, P D K.
<laughs>
<laughs> O Boże. Lewym go! Na co czekasz?
Nie no, ja wyprzedzam ciężarówkę, więc wracam na prawy.
Dlatego nie wyprzedasz?
Nie, tego nie wyprzedzam, tu nie ma samochodu.
Aha.
Przynajmniej nie powinno być.
Rozumiem. I know what you feel, bro.
I jadę sto dziesięć, uwaga, a dopuszczalne jest sto dwadzieścia.
Żeby nie było.
Żeby nie było. Więc ten samochód, którego nie było, był na, miał dziewięćdziesiąt?
Oż. No i co, słuchajcie, chyba w tym temacie, kurde, pogaduszek na temat tego, jak się jeździ w Polsce i co trzeba zmienić, żeby nam się jeździło, nam, wam, waszym dzieciom, naszym wnukom, naszym, no nieważne, żeby nam wszystkim, społeczeństwu i panu, i pani również i jeździło się lepiej, no to trzeba jednak, no tak bardziej na tych trasach spierdalać z lewego pasa, nie zamulać na środkowym, nie blokować lewego pasa, nie zatrzymywać się przy wypadkach, żeby zobaczyć, komu się stało kuku, czy komu się nie stało i robić sweet foci, kurwa, selfie z wizerunkiem tego wypadku.
Nam wszystkim. <laughs> Żeby żyło się lepiej. Tak. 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 Tak.
Ogólnie nie zachowywać się głupio.
Tak.
Jeździć zgodnie z przepisami ruchu drogowego, ewentualnie troszeczkę szybciej.
Można delikatnie naginać, no ale nie, nie, nie naginać jak siebie same.
Nie blokować bliźniego swego, jak siebie samego.
<laughs> Idziemy, jedziemy.
Tam.
Tam?
Pamiętajcie! Jedenaste. Nie blokuj bliźniego swego, jak siebie samego.
Jedenaste. Nie przekraczamy tutaj dwudziestu. Kurwa, przecież by mi zgasł.
Kurwa.
<laughs>
No i będzie nam wszystkim żyło się lepiej, społeczeństwu. I, i będzie pięknie, także
Tak, i wszyscy będą wtedy zadowoleni. Chcemy się mulić, mulimy się prawym pasem.
very happy. Tak, a ewentualnie w domu.
Chcemy jechać normalnie, wyprzedzamy, zjeżdżamy z prawego pasa na środkowy, yy, z, z, po manewrze wyprzedzania wracamy z powrotem na prawy pas. Dalej za, za tych, co się tam chcą pomulić. Ale to nie znaczy, że jedziemy prawym też jak muły, tak?
A jak... Także słuchajcie, w tym odcinku to będzie na tyle, bo my tu teraz będziemy robili spontana. Eee, <laughs> także jak coś, to serdecznie zapraszamy Was na nasze fanpage, nasze kanały. Wbijajcie do Wizarda, wbijajcie do niego na stronkę Wizard on Bon, on, on bon, on bon, na wizard onboard kropka p l, wbijajcie do mnie na motovlog kropka p l, wbijajcie do nas na YouTube, wbijajcie do nas na Facebooki, Instagramy, znajdziecie wszystko pod tymi samymi nazwami.
On, on, bon, on, bon, on, bon.
A w tym odcinku to by było na tyle, także standardowo do zobaczenia w kolejnej okazji.
<laughs> A przy okazji kolejnej okazji.
Narazka.
Narka.
Subskrybuj Kodę, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.